Hejka widzowie, dzisiaj sobie pogramy w Toca Boca. Ogólnie to, um, jak to no w ogóle, ban, to będą historyjki bar o Toca Boca, a ty Maja będzie słuchać. Właśnie sobie gram z koleżanką i też grać Maja. No i właśnie teraz będę robić historyjkę o Mai. Jeżeli będziecie, jeżeli wam się spodoba part jeden, to piszcie w komentarzach part d, team part dwa albo part dwa, albo że ch- ja chcę, po prostu, ja chcę. No co się tam śmiejesz, babo? No co się śmiejesz? No dobra.
Nagrywaj, nagrywaj.
Nie. Czekajcie, zaraz do was dołączę. Dobrze, kochani, a więc jak chodzi o serię, to najpierw podam wam wieki i moje w ogóle te, wszystkie te, ile mają lat, jak się nazywają. Czekajcie. Tylko już.
Ale co?
Okej, jakby co, to mam wszystkie dodatki jeszcze w Toca Boca, powiadam wszystkich. Będę robić dla was bardzo dużo filmików. Ym, no i będziecie się na stówę dobrze bawić, tak jak i ja. Dobrze, a więc zacznijmy od mamy. Mama, mm, czterdzieści lat. Jest młoda, wygląda młodo bardzo, jest bardzo zadbana. Iga, piętnaście lat. Znaczy, Iga, czternaście lat. Iga jest bardziej, ma outfit wiosenny, znaczy jesienny i jest fanką jesieni. Tak jak i może widzowie, ktoś z was jest fanem jesieni. Dobrze. Lat cztery.
Ja, ja ćwiczę, ja zimę i lata.
Dobra, cicho. Jest i bardzo, no i ogólnie, no to bardzo lubi, tak jak mówiłam, jesień. Dobrze, a więc nie przedłużajmy i czternaście lat. Lau... Nie. No Laura. Laura. Em, Laura. Em, szesnaście lat.
Ym, no i bardzo lubi, jak widać, bardzo lubi zimę. Mama też lubi zimę. A więc nie przedłużajmy, tak jak mówiłam. Maj, czekaj, Maja była? Hania.
Nie, nie było. Nie było.
Za...
Nie było Mai żadnej.
Ale nie było Mai? A, no to Maja, osiemnaście lat. Jest dorosła, choć nie ma żadnego domu, a więc mieszka z, z mamą i ze swoimi rodzeństwami. Najsłodsza ciupinka, Lila. To jest Lila. Ma kończy dzisiaj seria o urodzinach, czyli Lili urodzinach. Kończy dzisiaj cztery lata. Tak, kończę dzisiaj cztery lata. Dobra. Hania była?
Tak, chyba. Nie, nie było.
Nie. Dobra. Hania... Hania, mm, siedem lat. Ym, i lubi porę... A, no i właśnie. Lubi i Lil... Znaczy, nie. Zamiast Lila to Li, Julka. Pi, czte, kończy dzisiaj cztery lata. A więc Hania, siedem lat. Lubi porę roku. Wiosnę. Julka lubi pole... Jul, Julka lubi porę roku. Jesień. Dobra, a więc nie przedłużajmy, zaczynajmy. Ups. Dobra, widzowie, jakby co, to nie pytajcie się, um, gdzie jest ona i wszystkie. Jakby co, to ja już to robiłam wcześniej, ale ustaliłam, że będę nagrywać. A więc poczekajcie. Tych osobek nie było. Jej też oczywiście, malutkiej. Nie. No to nie było tylko... Czekaj! No jak ona się nazywała?
Która?
Ta pierwsza!
Jaka?
No pierwsza! Co mówiłam? Po mamie, taka. Nie wiem. Co lubi bardzo jesień. I ma czternaście lat.
Iga?
Tak. Dobra, a więc Igi nie było, tylko była siedmioletnia Lil Hania i w sumie była jeszcze szesnastoletnia Maja. Dobra, Maja, nieważne. Nie, An. Laura jest siedmioletnia Lila i siedem i piętnasto-szesnastoletnia, już wiecie kto. Czyli Laura. Dobra. A więc dziewczyny, za kilka minut przyjdą już goście, a ja będę musiała jeszcze malutko odebrać. A w ogóle gdzie jeszcze tort muszę zrobić? Ej, no w sumie rel. Wezmę sobie. W ogóle tu jest do czterech plus. Ej, jak dobrze.
No i warto subskrybować. Warto. Ja się nazywam na YouTubie Maja, Maja,
My, a, y, a.
M A Y A, kropka, jeden, W. Kropka.
<laughs> Dobra, to moja B F F tam gada.
Tak.
Jak się tam nazywa?
Jak ja jakoś tak widzowie, jakoś tak widzowie, jakoś tak widzowie.
No ja sprawdzam.
Dobra, już wam mówię, jak się nazywam. Ja się nazywam tak. Maja kropka W jeden. Tak, tak.
Dobra, cicho.
Maja kropka W jeden.
Dobra. Jeżeli można to... No to dobra. No to... Już. Albo nie.
Widzowie,
Kochani. Sobie...
będzie odcinek.
Jezu, cię trochę tam przerywać, więc oni może cię nie słyszą, ale dobra. Ej, bez kitu, Maja, zobacz na to.
Wow, wiesz, że ja o tym nie wiedziałam. No na pewno wiedziałam.
Ja tego nie widziałam.
Mia.
Ej, widzowie, zobaczcie ogólnie.
Widzowie.
Wow! Dobra, no to to na urodziny biorę. Nie ma takiej szansy, że tego nie biorę. W ogóle to są jakieś lizaki? Ej, widzowie, jakbyście to ocenili, to co to jakieś pałeczki czy lizaki dla was? Bo dla mnie lizaki. Jezu, no i te koło z jakimiś tam czuroskami, Jezu. Widzowie, czy to nie jest ładniutkie? Dobra.
Kibel.
Jaki kibel. Czemu ty powiedziałaś kibel?
No ja, no ja zaraz będę napisać, bo ja...
Ej, widzowie, kto normalny w jedzeniach ma liście i je je. Je, je, czyli te liście.
Ej, widzowie, udawajcie, że tego nie słyszeliście, jak mówiłam kibel. O nie, w, ej, w, ej, w, ej, ej, wyszły mi trzy kible.
<laughs> Nie rozumiem cię. Nie było tematu.
Wyszły mi trzy kible.
Aha. Dobra, widzowie, ja ustawię tam ileś tam torty.
Papier.
Niektóre dzieci będą stać, a ona na tronie.
Ja sobie mam wziąć, mam wziąć nocnik.
<laughs> Co? Dobra, na szczęście, że mam dużo opakowań. Jezu, co ja tutaj siedzę?
Dobra, weźmy, weźmy mały nocnik, ale to będzie taki biały nocnik.
Dobra, ja już wracam do nagrywania. Jezu, matka, co ty odwalasz? Jezu, po prostu, nie wiem, niechcący się usiadłam. Eee, baba, uuu, what's that?
What's that, girl?
Cicho tam, ja nie jestem z Anglii.
What's that, girl? Oh my gosh.
Jakie oh my gosh, cicho tam. Matka zżarła tort!
So my fucking life.
Matka zżarła tort! Jezus Maria.
No, zeżarła, nie pilnowałaś, to zeżarła.
<laughs> A czemu tu w ogóle jakiś krem leży?
Zeżarła, zeżarła. Było pilnować, nie było patrzeć w jakieś niedalekie lasy.
Co?
Nie było myśleć o niebieskich migdałach. Jak, te, jak to się mówi? No.
Ja nie lubię.
Widzowie, nie było myśleć o niebieskich migdałach.
Ja nie lubię niebieskich migdałów. Dobra, tort już powrócił.
Nie.
Co ty, mordy? Dobra.
Nie było, on zrobił szlak. Widzowie, nie słuchajcie mnie, bo ja tam będę tak sobie...
Widzowie. Dobra.
Nie, to nie może być prawda.
Dobra, ja już Ma Maja zaczynam.
To nie może być prawda.
Dobra, a więc ja chyba już jest, mamo, po piętnastej prawie. Ej, no bo zaraz już będą goście w sumie. Mamu.
Ile będą goście zaraz też.
Dim dom, dim dom, dim dom, pim bom. Dim dom. Możesz mówić teraz.
Widzowie.
Widzowie, zaśpiewam wam piosenkę, którą którą bym chciała.
Moja B F F śpiewa.
Jedziemy do babci tam, tam zasady nie istnieją.
<laughs>
Czekoladki, ciastka same się do mnie śmieją. Mama mówi nie wolno, a babcia wciska, bo miłość babuni jest bardzo bliska.
Bardzo bliska. <laughs> Dobra, już czekacie.
Przebranko, są waciki.
Ym. Ding dong. Już. O, a kto to?
Widzowie, jakbyście nam się zapy- jakbyście nam powiedzieli, czy można być Toca Boca razem, zagrać razem. Jakbyście nam to powiedzieli, to byśmy ba- byli bardzo wdzięczni.
No, moja B F F troszkę zaszalała, ale nieważne. Ojej, a kto to przyszedł? Chodźmy, mamusiu, może. No, dobra.
Ja, ja będę
Poczekaj, tylko lody.
Ja idź już szybko się kąpać, bo jest ciepła woda wlana.
mydła.